7 marca na stoku Gryglówka w Zieleńcu zostaną rozegrane 13. Mistrzostwa Powiatu Kościańskiego w narciarstwie alpejskim i snowboardzie. Zapisy trwają do 27 lutego.
W mistrzostwach wystartować mogą osoby na stałe lub czasowo zameldowane na terenie powiatu kościańskiego. Zgłoszenia przyjmowane są w siedzibie Starostwa Powiatowego w Kościanie przy ulicy Gostyńskiej 38 w Wydziale Oświaty i Spraw Społecznych. Przypomnijmy, do 27 lutego. Uczestnicy wnoszą opłatę startową w wysokości 70 zł osoby dorosłe, 50 zł młodzież ponadgimnazjalna i studenci oraz 30 zł uczniowie gimnazjów, szkół podstawowych i młodsi zawodnicy. Wszyscy, którzy zdążą do 27 lutego, otrzymają czapeczkę. Ci, którzy w ostatnim momencie zadecydują o starcie, będą mogli zapisać się na stoku w dniu zawodów w godzinach od 8 do 9. Wpisowe wyniesie wówczas o 5 zł więcej w każdej z kategorii wiekowych.
Są to Mistrzostwa Powiatu Kościańskiego, ale oczywiście we współpracy z wszystkimi gminami. Włodarze gmin zapewnią dojazd, natomiast my atrakcyjne nagrody. Chętnych, myślę, będzie mnóstwo. W ubiegłym roku zapisało się ponad 400 osób. Mam nadzieję, że w tym roku będzie podobnie.
Warto wziąć udział w zawodach, bo to dobra zabawa, satysfakcja, medale i nagrody. Przypomnijmy, start 7 marca o godzinie 10:30, stok Gryglówka w Zieleńcu.